Jednym z najważniejszych odkryć związanych ze starożytną cywilizacją Majów jest tajemniczy astronauta wyryty na wieku sarkofagu znalezionego w grobowcu Pakala Wielkiego. Dawny władca cywilizacji Majów został pochowany w starożytnym mieście Palenque, położonym w dzisiejszym Sierra Madre de Chipas w Meksyku. Jego postać budzi tak wiele kontrowersji, że niektórzy posądzają go nawet o bycie istotą pozaziemską. Zacznijmy jednak od początku. Knih Janap Pakal został poznany przez historyków po odnalezieniu jego grobowca w świątyni Inskrypcji w 1952 roku. Tajemniczy król Majów wzbudził zainteresowanie zwłaszcza wśród zwolenników teorii o paleokontaktach. Zarówno za Sitchin, jak i Erik von Daniken. Sugerowali bowiem, że odnaleziona w miejscu jego pochówku rzeźbiona pokrywa z sarkofagu przedstawia podróż króla w kosmos, a on sam miał być na niej ukazany jako starożytny astronauta. Według historyków głównego nurtu, jego sarkofag, opowiada natomiast historię śmierci króla Pakala i moment jego zejścia do podziemi. Zgodnie z dostępną nam wiedzą na temat życia monarchy, Pakal miał zaledwie 12 lat, kiedy objął tron palękłe w 615 roku naszej ery i rządził swoim królestwem aż do śmierci w wieku 80 lat. To właśnie on przekształcił to skromne miasto Majów w najważniejszy ośrodek miejski Mezoameryki. Nikt z jego ówczesnych poddanych zapewne nie spodziewałby się tego, że ponad 1400 lat później grobowiec ich władcy wywoła tak wielkie kontrowersje. Pakar Wielki został pochowany w świątyni inskrypcji. Sarkofag, w którym znajdowało się jego ciało, był otoczony kryptą o długości 9 metrów z sufitami na wysokości 7 metrów. Podobno w 1949 roku, gdy po raz pierwszy wszedł do niej meksykański archeolog Alberto Rus natrafił na liczne szkielety ofiar składanych podczas pochówku pakala. Dopiero w trzy lata później odkrył on kryptę, która, jak twierdził, sprawiała wrażenie wykutej w lodzie. Był to rodzaj jaskini, której ściany i sufit zdawały się tak gładkie, jakby były wypolerowane. Jedną z najbardziej zaskakujących rzeczy, która zwróciła uwagę archeologów, była mozaikowa maska z jadeitu i obsydianu, która zakrywała twarz zmarłego. Ujawniła ona bowiem, że czaszka monarchy wyglądała dość nietypowo. Szczególnie wielkie zaskoczenie wywołał jego długi nos, który zewnętrznie różnił się od zwykłych ludzi żyjących w tym okresie. Jego wysoki nos przycinał mu czoło, nie mówiąc o tym, że Pakal miał do tego niezwykle wąską twarz z dużymi oczami. Jego osobliwy wygląd został również utrwalony na odnalezionej kilka lat temu masce pogrzebowej i przedstawia się niemal identycznie. Warto dodać, że patrząc na inne starożytne pochówki majów, widać wyraźnie, że Pakal nie jest jedyną osobą z tak podniesioną nasadą nosa. Te cechy można również zobaczyć na starożytnych figurkach odkopanych na wyspie Jaina, a więc w starożytnym cmentarzysku Majów. Podobne anomalie nie są wyjątkowe dla Ameryki Południowej. Wystarczy wspomnieć, że to właśnie tam odnaleziono wiele zagadkowych czaszek, takich jak słynne gwiezdne dziecko lub wydłużone czaszki z Parakas. Przypadek Pakala jest jednak o tyle szczególny, że dotyczy nie tyle samego króla, co raczej mozaiki wyrytej na jego sarkofagu. Już w 1968 roku szwajcar Erik von Daniken zwrócił uwagę na podobieństwo pokrywy grubowca Pakala Wielkiego z obrazami astronautów wewnątrz statku kosmicznego biorącego udział w programie Merkury. Dla historyków rzeźby na sarkofagu króla Pakala Wielkiego stanowią po prostu konglomerat tradycji i symbolizmu. Ich zdaniem to, co widać, to trzy poziomy świata majów, a więc niebo, ziemię i zaświaty. Wszystko to połączone krzyżem, reprezentującym drzewo życia. Dziwna płaskorzeźba przedstawiająca Pakala operującego na jakiejś maszynie, była też interpretowana jako wizerunek króla zmierzającego do Xibalba, a więc zaświatów majów. Całą tę sprawę można ocenić pod zupełnie innym kątem, gdy weźmie się pod uwagę, że zawodowy modelarz Paul Francis, znany z prac przy filmach takich jak Człowiek przyszłości czy Blade wieczny łowca, stworzył nawet model reliefu majów przedstawiający osobę siedzącą w tym pojeździe. Mężczyzna miał dzięki temu okazję przyjrzeć się temu domniemanemu pojazdowi, dostrzegając takie elementy jak choćby przyrząd do oddychania umiejscowiony na wprost twarzy pilota. Połączone giętką rurą z komorą, w której mógł się znajdować tlen. Kolejny przyrząd znajdujący się pod prawą stopą przypomina natomiast współczesny pedał gazu i mógł być używany do zwiększania tudzież zmniejszania siły ciągu silnika, który znajdował się na końcu pojazdu. Czy zatem biorąc pod uwagę takie zbiegi okoliczności można winić kogokolwiek za to, że nie widzi tu jedynie wizji artysty? A raczej odtworzony do szczegółami pojazd latający? Taka dyskusja wymagałaby jednak zadania pytania: kto podarował mu ten niezwykły pojazd? Czy był on darem od innej cywilizacji, a być może nawet istoty znanej przez Majów jako Kuecalcoatl? Równie dobrze mogło to być dziedzictwo przodków Pakala Wielkiego, który wówczas pochodziłby z innej planety niż jego poddani. Oczywiście należy pamiętać, że operujemy tu w sferze domniemywań, dlatego też uznanie tej mozaiki za symboliczny twór, któremu na siłę doszukuje się współczesnych wyjaśnień, jest znacznie bardziej prawdopodobne. No ale cóż, zadecydujcie na własną rękę, co przekonuje Was w większym stopniu. Zachęcam również do dzielenia się Waszą opinią poniżej w sekcji komentarzy, lub też wsparcie naszego kanału za pomocą YouTube'a lub Patronite'a.